Krótko i rzeczowo. Zapewne już słyszeliście, no bo wszyscy chyba już słyszeli, że będzie taki pomysł, a właściwie jest taki pomysł, aby nasze przeglądy techniczne, ich wysokość, kwota, cena były uzależnione od pensji. Przy czym, zdaje się, wielu osobom umknęła jedna mała, drobna rzecz, bo usłyszałem coś takiego, że to fajnie od osoby, która nie wykazuje dochodów. No i fajnie to by może dla niego było. Ale dlaczego dla niego to też nie będzie fajnie? No bo to nie jest ta pensja. To nie będzie twoja pensja, to nie będzie moja pensja, to będzie pensja nas wszystkich, a mianowicie nie ta najniższa, tylko średnia. A jeżeli tą najniższą podniosą, to podniosą też tą średnią, więc nawet bardziej, bo to ile ona wynosi, ta średnia pensja, to za chwileczkę sobie powiemy. Ale od czego zaczniemy? Mianowicie pani na języku polskim dawno temu w szkole podstawowej uczyła mnie, żeby było wprowadzenie i żeby było rozwinięcie i żebym zrobił jakąś genezę tematu, o którym mówię. A skoro tak, no to zrobię taką małą genezę, czyli czym jest przegląd techniczny i po co jest, i komu jest, i dlaczego jest, i czy w sumie mogłoby go nie być. No i ja uważam, że mogłoby nie być, ale to chyba już nikogo nie zaskakuje. Znaczy, mało tego, ja uważam, że w ogóle nie powinno go być. I czy to uzasadnię? Postaram się. Przede wszystkim, czym w ogóle jest przegląd techniczny? No formalnością, tak? Bo każdy oczywiście ma swojego spowiednika, czyli no wiemy, co się za tym powiedzeniem kryje, ale nie w tym rzecz. Rzecz jest w tym, że przegląd w naszej Rzeczpospolitej Polskiej jest obowiązkowy dla każdego pojazdu, który porusza się po drodze publicznej. I wydaje nam się to oczywistą oczywistością, potrzebną normalnością. W rzeczywistości przegląd techniczny jest potrzebny nam ze względu na ubezpieczenie. To się łączy. Nie możesz mieć ubezpieczenia, nie możesz zawrzeć ubezpieczenia do pojazdu, który nie posiada przeglądu technicznego. A przynajmniej tak było za moich czasów. I pewnie dalej tak jest. Na pewno nie możesz zarejestrować pojazdu, jeżeli nie ma on przeglądu technicznego. Możesz zgłosić jego nabycie, możesz poinformować urzędników, że ty kupiłeś taki pojazd. Firma ubezpieczeniowa być może nawet przepisze na ciebie, zrobi tak zwaną cesję. Nie wykluczam, że oni poszli już po rozum. Ja pamiętam czasy, że ubezpieczenia OC nie były obowiązkowe, ale o tym w następnym odcinku. Czy one z nazwy były obowiązkowe i w momencie, kiedy poruszałeś się po drodze publicznej, ale to następny odcinek. Dziś zostaniemy przy przeglądzie technicznym i nie będzie dygresji. Postaram się, żeby ich nie było. Przegląd jest potrzebny, żeby zarejestrować samochód. Idziesz z umową kupna sprzedaży tego pojazdu do urzędu tam skarbowego, potem idziesz do urzędu, żeby zarejestrować ten pojazd i uzyskać swoje tablice rejestracyjne i wpis w dowodzie rejestracyjnym, że on jest twój. No więc urzędnik ci go nie wyda, tego dowodu rejestracyjnego, jeżeli pojazd nie ma przeglądu ważnego przynajmniej jeszcze miesiąc. Czyli jeżeli jest ten przegląd ważny jeszcze parę dni, no to to się nie liczy, tak? Trzeba go zrobić na nowo.
I w czym problem? No problem w tym, że to jest pułapka, bo jeżeli nie masz przeglądu technicznego, to nie uzyskasz tak naprawdę finalnej rejestracji tego pojazdu. A skoro nie uzyskasz finalnej rejestracji tego pojazdu, to urzędnicy ze starostwa mają otwartą furtkę do tego, żeby nałożyć na ciebie kolejny mandat w wysokości tam do 1000 zł, chyba od 200 do 1000 zł. Nie chce mi się tego sprawdzać. Dlaczego? Dlatego, że to się cały czas zmienia i teraz do tej pory wystarczyło, że zgłosisz nabycie tego pojazdu i urzędnikom odbierałeś tę możliwość ukarania ciebie tym mandatem za brak tej rejestracji, czyli mogłeś zgłosić nabycie pojazdu, nie posiadać przeglądu do tego pojazdu, finalnie mogłeś latami nie zarejestrować finalnie tego pojazdu, czyli on w systemie widniał na rozdrożach i w momencie, kiedy zrobiłeś ten przegląd, dopiero mogłeś uzyskać jakby pełnię tej rejestracji. Przy czym urzędnikom była wtedy odebrana ta możliwość karania cię. Teraz jest inaczej. Teraz jest tak, że już chyba w ogóle wycofali ten formularz zgłoszeniowy, a w zasadzie o ile go nie wycofali, to on już nie ma większego znaczenia i jeżeli w tej chwili nie zarejestrujesz pojazdu w ciągu 30 dni od jego zakupu, no to przegrałeś. Czyli co? Czyli tak naprawdę powinieneś kupić pojazd, który ma już przegląd techniczny. W przeciwnym wypadku narażasz się na łaskę i niełaskę urzędników, bo to, że ten urzędnik ma taką możliwość, nie oznacza, że z niej skorzysta. To gdzie jest problem? Problem jest w tym, że no, kupujesz pojazd, który niekoniecznie ma ten przegląd, bo jest na przykład w częściach i ty chcesz go naprawić. Przy motocyklach tak bardzo często jest. Ty masz wtedy 30 dni na to, żeby go ogarnąć, żeby go zremontować i żeby uzyskać dla niego przegląd techniczny. To jest niewykonalne. W większości przypadków to jest niewykonalne. To jest też pułapka dla sprzedającego, bo on się nie bardzo będzie mógł tego pojazdu pozbyć albo będzie musiał dać komuś bardzo niską cenę, tylko po to, żeby ktoś gokolwiek kupił i zakładając, że będzie potem płacił tego tysiaka. No to nie jest do końca fajnie. Po drugie, dlaczego powiedziałem, że przegląd techniczny jest potrzebny ze względu na ubezpieczenie? No bo warunkiem wypłacenia ubezpieczenia jest to, że ten pojazd, załóżmy, że jest to pojazd sprawcy, ma przegląd techniczny, badanie techniczne ma ważne. Jeżeli jest ono nieważne, no to wtedy co się dzieje? Ano dzieje się to, że firma ubezpieczeniowa, owszem, zapłaci za szkody poczynione tym pojazdem, tyle, że potem wystąpi o regres do tej osoby, która jest właścicielem tego ubezpieczenia. Niektóre firmy ubezpieczeniowe swojego czasu miały zapis, który mówił o tym, że one w ogóle wtedy nie świadczą żadnej usługi i zostajesz z ręką w nocniku. I tu miał się pojawiać UFG ze swoimi magicznie pozyskanymi pieniędzmi. Magicznie, bo wszyscy wiemy jak. Natomiast dzień dzisiejszy wygląda na to, że przegląd techniczny sprawia, że nasza umowa ubezpieczenia OC jest umową kwantową. To jest jak kot Schrödingera. Jest żywy i martwy jednocześnie. I tak samo z tą umową. Jeżeli nie masz przeglądu technicznego, To twój pojazd, pomimo tego, że ma ubezpieczenie OC, to ubezpieczenie OC jest aktywne i nieaktywne jednocześnie. No i adie. Sam sobie winien? Może i tak. Tak to u nas jest. Ale czy tak jest wszędzie? Nie. Jak to jest z tym badaniem technicznym? Badanie techniczne jest troszeczkę, ja bym je porównał i porównam do badania okresowego pracownika. Jeżeli pracownik świadczy usługę pracy, w sensie jest na umowie o pracę, to musi przechodzić okresowe badania. Mniejsza o to tam, dostaje pozwolenie na 3 lata, 5 lat, na rok, na pół roku. Jak ma jakiś status kaleki, no to wtedy mniej, tak? Albo stosownie. Nieważne. Ważne jest, że badanie okresowe pracownika jest badaniem, które jest wykonywane w wielu przypadkach na odwal się. Wiąże się to z przeglądem technicznym w ten sposób, że gdyby przegląd techniczny był na rynku wolny, tak jak są badania pracownicze wolne, w sensie mógłby sobie ten wykonujący robotę, mógłby sobie sam ustalić stawkę, no to wtedy by to troszeczkę tak nie wyglądało, jak dzisiaj wygląda i wyglądałoby to bardziej z tymi pojazdami jak z pracownikami, że przychodzisz i po prostu jest pieczątka, no bo wiadomo, że jak ktoś daje niską cenę, no to też im mniej się stara, nie? Im mniej mu płacisz, tym mniej czuje zobowiązania, że musi ci tą usługę zrobić dobrze. Nie każdy jest tak hojny jak youtuberzy, że kładą kupę kasy na sprzęt tylko po to, żeby dostać jednego lajka pod filmem albo subskrybenta, nie? W sensie ja za to nic nie mam póki co i raczej długo mieć jeszcze nie będę. Więc jakby co, to zawsze możesz mnie wesprzeć, tam jest to jeden czy drugi link, kawkę postawić i będę chętniej wtedy gadał. Może więcej. Albo mniej, w zależności co w tytule wpiszesz. Jak wpiszesz płać mniej, <laughs> jak wpiszesz gadaj mniej, to będę gadał mniej. I tak, pamiętam, że jest jeszcze na liście filmik o tych miastach całych, tych 15-minutowych i on powstaje, on będzie. To nie będzie w takiej formule, jak jest tutaj. No dobra, bo mnie się tutaj lekko czas już kończy. W sensie nie, że na materiał, bo na taśmę to ja mam dużo. Ale jest niedziela i też mam swoją robotę. Dobra, bez pośpiechu. Teraz ten fragment postaram się tak jakoś bardziej rzeczowo objaśnić, bo nie chciałbym, żeby to umknęło. Mianowicie przegląd techniczny, płacisz za niego. Jedziesz i on jest obowiązkowy. Firma, która robi tą usługę, wykonuje ci ten przegląd techniczny, jest to firma, która musi mieć na to pozwoleństwo. I ta firma nie dyktuje ceny. Ta cena jest odgórnie ustalona. Przynajmniej tak jest na dzień dzisiejszy. I ona jest sztywna. Co to znaczy sztywna? Znaczy się to, że panowie ministrowie, tamci od tej infrastruktury, etc. po prostu raz ją ustalają i potem dywagują, jeżeli trzeba ją podnieść o chociażby jedną złotówkę. Czy trzeba ją podnieść? No ja uważam, że w ogóle jej nie powinno być, ale załóżmy hipotetycznie, że tak. No bo ostatecznie te firmy też mają swoje koszta, tak jak ja mam na YouTubie swoje koszta, o których wam nie mówię, bo ostatecznie nikt mi za to nie płaci, ale im się płaci, nie? I oni mają to, jakby robią to trochę tak w czynie jakby społecznym na dzień dzisiejszy, bo faktycznie no, te pieniądze nie są zbyt relatywne w stosunku do tego, co ich to kosztuje. Mówimy tu o prądzie i tak dalej, a jak wiemy, ten prąd poszedł do góry i pójdzie jeszcze bardziej, bo chyba o około 60%. Jakoś niedługo po wyborach prezydenckich I to niekoniecznie zależy, kogo wybierzemy, czy wybierzecie, tylko i tak pójdzie. Nie pójdzie wcześniej, żeby przypadkiem nie wybrać innego, niż chcą, żebyś wybrał. Wybrała. Ta firma, która robi przegląd techniczny, czyli stacja diagnostyczna, ma swoje koszta. I te koszta przez lata wzrosły, więc faktycznie można się zgodzić z tym, że no nie jest to zbyt uczciwa stawka. Ja osobiście uważam, po raz kolejny to powtórzę, nie powinno w ogóle tej usługi być. Ona nie powinna być obowiązkowa, a przynajmniej nie w takim zakresie, czyli nie w całorocznym, o czym za chwilę. To za chwilę to się zaczyna robić moim przecinkiem. No i gdyby uwolnić ten rynek, gdyby te firmy, te stacje diagnostyczne mogły same dyktować cenę, to wtedy by troszeczkę to inaczej wyglądało. Co do ceny jeszcze w ogóle też ci ministrowie mają coraz jakby dłuższą, wydłużają listę rzeczy, które chcieliby, żeby ci panowie diagności sprawdzali. Wiadomo, im więcej muszą sprawdzać, tym więcej ten pracownik kosztuje szefa, nie? Bo dłużej spędza przy jednym aucie. Czyli jak mógłby zrobić dwa auta w godzinę, to na przykład robi jedno przez godzinę, tak? No i to oczywiście można się śmiać, ale przecież wystarczy, że postawi pieczątkę. No i o tym, do tego właśnie zmierzam, że jeżeli byłoby to jak z badaniami pracowniczymi, gdzie firma sobie, ta nasza firma, w której jesteśmy zatrudnieni, ona sobie podpisuje jakąś tam umowę z firmą, która tam da im lepszą stawkę i finalnie nie przekładają się te badania na nic, bo to nie są badania po to, żeby te pracownicze badania, to nie, one nie są po to, żebyś ty jako pracownik, żebyś wiedział, czy ty dalej możesz pracować i czy ty jesteś okej, jak ty się czujesz w ogóle, nikogo to nie interesuje. Chodzi tylko i wyłącznie o to, że jeżeli by się okazało, że no twój stan zdrowia generalnie się po prostu zwyczajnie pogorszył do tego stopnia, że ty nie jesteś już w stanie świadczyć usługi dla firmy, no to trzeba cię wywalić, nie? I to jest jedyny powód badań. Oczywiście sprzedaje nam się to pod hasłem, że to jest dla naszego dobra, dla pracowników i tym podobne, tylko że tak nie jest. I teraz, jeżeli chodzi o badania techniczne, no to one, może co do zasadności, to jeszcze jedno słowo. One nie są zasadne, bo samochód może się zepsuć w każdej chwili, tak samo jak ty jako pracownik możesz się rozchorować w każdej chwili, nie? To tak jak z tymi sanepidem. Masz na przykład restaurację i twoi pracownicy muszą mieć książeczki sanepidowskie. Problem polega na tym, że na wszelkiego rodzaju choroby weneryczne mogą zachorować w międzyczasie, między jednym a drugim badaniem. Przy czym w niektórych przypadkach książeczki sanepidowskie wystawione są raz na całe życie. No i dlaczego na przykład z samochodem tak nie można? Ano można, bo na przykład w Kanadzie tak się robi. W sensie to nie tak, tylko coś tam się przy zmianie właściciela się robi. No i tu tak samo jest w restauracji. Idziesz do nowej restauracji, robisz sobie nową książeczkę sanepidowską. Właściwie pieczątkę do tej książeczki. Ale wracając do kwestii ceny. Jeżeli te firmy, właściciele tych firm, stacji diagnostycznych sami ustalaliby kwotę, to bardzo szybko okazałoby się, że no jest ona tak niska, że im się ponownie to nie opłaca. Ale dzięki temu mają tak dużo klientów, że jednak im się opłaca.
Bo zamiast przyjść do nich jeden, przychodzi do nich 10 albo 100. Problem polegać będzie na tym, że wtedy na przykład ten diagnosta już nie będzie sprawdzał tych pojazdów, tylko będzie po prostu fizycznie podbijał pieczątki, czyli będzie robił dokładnie to, co robi większość pracowników, lekarzy obsługujących badania okresowe. Inną kwestią jest fakt, że bardzo często diagności wcale się nie znają na swojej robocie i mam w dupie to, czy się z tym ktoś zgadza, czy się z tym nie zgadza. To jest czysty fakt. Pojedź na przykład motocyklem z przyczepą do dowolnego diagnosty. W sensie, że motocykl ma zamontowany hak i przyczepę ciągnie. Pojedź do takiego diagnosty. Okaże się, ile faktycznie ten diagnosta wie. Albo sytuację z tymi światełkami amerykańskimi, nie? Kolejna sprawa. I tak można byłoby mnożyć. Tylko że czy ja od nich czegoś wymagam? Tak. Pieczątki. I tylko i wyłącznie, bo jeżeli cokolwiek w moim pojeździe leży, to w moim interesie jest to naprawić. A jeżeli mnie na to nie stać, no to wydaje mi się, że taniej jest znaleźć swojego spowiednika i wrzucić mu stówę do koperty, niżeli wymieniać na przykład zawieszenie w dowolnym samochodzie. I to nie rozwiązuje problemów gruchotów na drodze. Problem gruchotów na drodze wynika z faktu, że płacimy ogólnie w podatkach tyle, ile płacimy, że paliwo kosztuje tyle, ile kosztuje, że koszty życia są takie, jakie są, że utrudnia nam się to, że na przykład mandat kosztuje więcej niż samochód, to też. Czy ja mam jakiś pomysł na poprawę tej sytuacji, czy tylko tak krytykuję, bo krytykuję? Oczywiście, że mam pomysł na poprawę tej sytuacji. Przede wszystkim stan techniczny pojazdu podlega weryfikacji za każdym razem, kiedy zatrzymujecie dowolny patrol policji. I to nie jest tak, jak było kiedyś, że policjant musiał mieć specjalne uprawnienia. Dzisiaj policjant może na przykład stwierdzić, że według niego twoje szyby są za bardzo przyciemnione. Nieważne, że są fabryczne, on stwierdził tak i tyle. On ci zatrzymuje dowód. Teraz ty musisz jechać na stację diagnostyczną albo do innego jakiegoś specjalisty i dowodzić kwitem, że tak nie jest, że to on się pomylił. Policjant może stwierdzić, że na przykład twój wydech jest za głośny. Pomimo tego, że masz seryjny wydech. I jemu się po prostu tak wydało i dziękuję. No więc jeżeli mamy tego typu uprawnienia i tego typu sytuacje, to po raz kolejny powstaje pytanie, nagrzyba nam stacje diagnostyczne. Po co? Żeby potwierdzić przypuszczenia policjanta, to po co są badania okresowe? Samochód psuje się w dowolnym momencie. Pojazd ogólnie może się zepsuć w dowolnym momencie. Czy pojazdy psują się przed czy po badaniu technicznym? A może psują się w trakcie? A może na przykład nie mogą się psuć na tydzień przed, bo ja na przykład teraz tak mam, że mi się sprzęgło ślizga i trzymam się terminu, żeby pojechać na badanie techniczne najbliżej tej daty jak się da. Dlaczego? Dlatego, że jak pojadę miesiąc wcześniej, to mi wbiją z datą miesiąc wcześniej i w przyszłym roku będę musiał jechać miesiąc wcześniej, czyli na przykład zamiast w lutym będę musiał jechać w styczniu. I to też tutaj chcą zmienić. Chcą to zmienić w ten sposób, że jeżeli na przykład masz badanie na luty i pojedziesz w styczniu, to ono będzie dalej ważne od lutego do lutego. No i ja tutaj akurat mogę przyznać, że tak, to jest akurat według mnie fajny pomysł.
Bo na przykład jeżeli się spóźnisz na dzień dzisiejszy, jeżeli na przykład się spóźnisz, to działa to tak, że na przykład masz to badanie do lutego, ale pojechałeś na przykład w marcu albo w kwietniu, bo miałeś na przykład niesprawny pojazd i oni ci wybijają ten przegląd techniczny z datą wstecz. Przecież to jest porąbane. I oni ci wbijają, że ty jesteś od lutego excellent, a to już jest kwiecień. I ty potem tak naprawdę znowu w lutym musisz do nich podjechać. Robią to z miłości, z troski? Nie wiem. Ale gdyby to było bezprawne, to nie robiliby tego oficjalnie, bo przecież bardzo przepraszam, wszystko idzie i tak w system. Więc w systemie widać, że gościu mi na przykład na luty podbił pieczątkę w kwietniu. Że mi kwita, że mi rachunek wystawił. W kwietniu, nie w lutym. I teraz oni chcą to też wyprostować w ten sposób, że jak ty na przykład pojedziesz szybciej, no to będziesz miał od tej daty później, czyli że nie musisz czekać do ostatniej chwili, bo ja na przykład tak robię, czekam do ostatniej chwili, bo ja wiem, że moje pojazdy są sprawne. Jeżeli pojazd jest niesprawny, to nie jedzie na badanie techniczne, proste. Ja się nie przejmuję tym, że o, nie wyrobię się, że poczekam jeden dzień. No i za to też chcą nas karać, nie? Za to chcą, żeby była kara tam chyba dwu- czy trzykrotności i tak dalej. Jeżeli chodzi o świat motocykli, w sensie w świecie motocyklistów bardzo wiele maszyn stoi latami bez przeglądu. Dlaczego? Dlatego, że nikt się nimi nie interesuje. Stoją pod ścianą. Za nie cały czas ludzie płacą OC, czyli to całe ubezpieczenie. Pomimo tego, że te pojazdy nie tylko nie jeżdżą po drogach publicznych, ale nie są w stanie jeździć po drogach publicznych, bo nie mają kół, bo na przykład ktoś się przewrócił i złamał kierownicę i te pojazdy nie nadają się do jeżdżenia. W związku z tym stoją, ale ubezpieczać je trzeba. Że nie są to jeszcze na żółtych tablicach, to nikt ich nie może tymczasowo wyrejestrować. I tak się to toczy. A przegląd techniczny? Po cholerę im przegląd techniczny. Do czego? Jak to i tak nigdzie nie pojedzie. A pojedzie dopiero wtedy, kiedy będzie naprawiony. Przecież przegląd techniczny jest potwierdzeniem stanu faktycznego. Więc nasz rząd chce nas karać za to, że nasze pojazdy są niesprawne. Nasz rząd chce nas karać za to, że pojazdy są długo niesprawne. Dlaczego? Bo jeżeli na przykład przychodzisz zarejestrować pojazd, ja o tym już mówiłem, jeżeli przychodzisz zarejestrować pojazd i dostajesz karę polegającą na tym, że ty nie możesz zarejestrować pojazdu, bo on nie ma przeglądu technicznego, to to jest kara. Bo ty jeszcze potem musisz zapłacić mandat. To jest jakby podwójna kara. Pierwsza to jest taka, że faktycznie ten pojazd nie jest na ciebie przepisany, chociaż fizycznie on zgodnie z literą prawa już niby jest twój, ale nie dla urzędnika. Dalej nie jest twój. Jeszcze ci ryzykują, jeszcze ci dodatkowo stresują tym, że może ci dowalą te 1000 zł mandatu. Może nie, może będą łaskawi. W zależności, czy będziesz grzeczny i przyniesiesz kawę. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, to jeżeli na przykład spóźnię się z przeglądem o tydzień, czy o dwa, czy o miesiąc, czy o nawet 4 lata, to dlaczego mają mnie za to karać? Bo przez 4 lata nie było mnie stać na naprawę tego pojazdu i go naprawiałem? Bo na przykład nie było mnie stać, bo musiałem płacić za niego horrendalne pieniądze firmie ubezpieczeniowej, tylko za to, żebym mógł sobie trzymać swoją własność w garażu? Przecież to jest haracz. Przegląd techniczny, ubezpieczenie OC to są haracze. One powinny być dobrowolne. I teraz na przykład na całym świecie, to nie jest tak, że na całym świecie to tak działa. Weźmy na przykład Weźmy na przykład Stany Zjednoczone. Przepisy dotyczące przeglądów technicznych różnią się w zależności od stanów. W niektórych stanach, takich jak Montana, Południowa Dakota czy Floryda, nie ma obowiązkowych okresowych przeglądów technicznych dla pojazdów osobowych. Tam w ogóle jest też zupełnie inna sprawa, jeżeli chodzi o przyczepy i tak dalej. Moglibyśmy się na tym wzorować, ale nie, no wiadomo, przecież my idziemy w kierunku 15-minutowych miast i wygaszenia samochodów i mobilności jako takiej. Dalej, Kanada. Mój ulubiony przykład? Chyba tak. W niektórych prowincjach, na przykład bla bla bla, Alberta, Saskatchewan, nie potrafię tego czytać. Nie ma obowiązkowych corocznych przeglądów technicznych dla pojazdów osobowych. Przeglądy są zwykle wymagane tylko przy zmianie właściciela lub rejestracji pojazdów w nowej prowincji. Czyli proszę bardzo, mamy już dwa przykłady. Stany Zjednoczone i Kanada. Państwa Zachodu, które ni cholery nie uważają, że coroczny przegląd techniczny sprawia, że pojazd jest super sprawny i bezpieczny na drodze. No i oczywiście ja wiem, że na tych amerykańskich filmach często są pokazywane te white trash i inne śmietniki. Nie, no zaraz mi za to znowu YouTube przytnie. Boże, dałem się podpuścić. Australia, podobnie. Australia, bardzo dobry przykład. Dlaczego bardzo dobry przykład? Bo tak jak Kanada jest po lewej stronie mocy, czyli niby tak jak Europa, a jednak niekoniecznie. Australia, podobnie jak w USA, przepisy zależą od stanu, na przykład zachodniej Australii. W zachodniej Australii nie ma obowiązku regularnych przeglądów technicznych dla prywatnych pojazdów, chyba że pojazd jest rejestrowany po raz pierwszy lub został uznany za niesprawny. Czyli na przykład policja go złapała na drodze i stwierdzili, że o panie, tak to pan nie pojedziesz. Albo miał wypadek i mu odpadło pół auta i stwierdzają, no sorry, ale nie, teraz to już nie jest sprawny. Nowa Zelandia. Nowe pojazdy młodsze niż 6 lat muszą przechodzić przegląd tylko raz na 3 lata, a niektóre starsze co 6 miesięcy lub raz na rok. To jest zły przykład. To jest <laughs> bardzo zły przykład. Niepotrzebnie to przeczytałem. Wytnę to, jak nic to wytnę. Nowa Zelandia. Do takiej patologii to ja bym nie chciał nawet u nas. Może faktycznie niepotrzebnie narzekam. Ostatecznie to wcale nie jest tak źle. U nas. Szwajcaria. Przegląd techniczne nie są coroczne. Dla nowych pojazdów pierwszy przegląd jest wymagany dopiero po 4 latach. Potem po kolejnych 3 latach, a następnie co 2 lata. No, co 2 lata to i tak źle. Nieważne. Ważne jest to, że jak widać w państwach cywilizowanych nie działa to tak jak u nas i jest więcej luzu. No a teraz czym na przykład jest średnia pensja krajowa? Kiedy masz najniższą pensję krajową, to ją ustalają ministrowie. I to jest jasna sprawa, co to jest, ile ona wynosi, bo to jest wpisane w papier. Ale średnia pensja krajowa to jest średnia, czyli ilość osób z dołu, ilość osób ogólnie Czy ilość osób z dołu. Ilość osób z dołu determinuje, gdzie ta średnia będzie, bo jeżeli na przykład mamy 20% pracowników z ogólnej puli pracuje na najniższą krajową i podniesiesz im na przykład o tam, nie wiem, tą pensję o dwa razy, no to w tym momencie średnią krajową również podniesiesz o dwa razy. I jeżeli na przykład w dużym uproszczeniu 100 osób zarabia 1000 zł jako najniższą krajową, dwie osoby zarabiają po 5 tysięcy i dwie osoby po 10 tysięcy, to tak w dużym uproszczeniu sobie teraz liczę, wiadomo, że populacja jest dużo większa, to wychodzi ci jakieś 1300 średniej krajowej. Jeżeli jednak podniesiesz minimalną krajową tym 100 osobom z 1000 do 4000, no to wylądujesz w okolice 5-6 tysięcy jako średnią krajową. I to jest, średnia krajowa jest niczym innym jak wypadkową wektorów. A tymi wektorami są właśnie najniższa krajowa, ilość osób i nie jest to średnia ważona, to jest średnia arytmetyczna, czyli bardzo bezlitośnie, chamsko przesuwająca się w górę i w dół, ale w naszym przypadku tylko i wyłącznie w górę. Więc za każdym razem, kiedy podniosą pensję minimalną, to ludzie zarabiający pensję minimalną będą się cieszyć do momentu przynajmniej póki nie stracą pracy z powodu podniesienia pensji minimalnej, bo pracodawcy nie będzie na nich stać. My wszyscy wtedy też dostaniemy pod dupie, bo nasze ubezpieczenia, przepraszam, nasze przeglądy techniczne będą wtedy waloryzowane z automatu. I ja nam tego nie życzę. I wiecie co? To nie można mówić, że ja się... Nikt z nas nie może mówić o tym, że się nie interesujemy polityką. W sensie nie, możemy, tylko nie powinniśmy. Dlaczego? Dlatego, że ja nie jestem wujek dobra rada. Ja nie będę mówił nikomu, na kogo ma głosować, albo że nie wiem, że źle zagłosował. Ale jeżeli już są u władzy, to wymagajcie na nich, na tych, na których głosowaliście, aby szło to jednak w dobrą stronę, bo wyciągają od nas, nie tylko ci teraz, w każdy jeden, po kolei i wcześniej i później, wyciągają od nas coraz więcej pieniędzy. Natomiast za każdym razem stoi ten sam emocjonalny argument, bo chodzi o bezpieczeństwo. To nie chodzi o bezpieczeństwo. Czy Amerykanom nie zależy na bezpieczeństwie, czy na przykład Kanadzie nie zależy na bezpieczeństwie? Australia przykładowo, im też nie zależy na bezpieczeństwie. Poważnie? Tylko my jesteśmy tacy w Polsce tacy wybitni? Może zamiast mówić w Niemczech u naszych sąsiadów, Niemców, to może zaczniemy mówić u naszych sąsiadów w Ameryce? Tak. Jeszcze 20 lat temu chcieliśmy mieć amerykański sen. 10, 15 lat temu byliśmy zieloną wyspą. Ale coraz mocniej idziemy w kierunku czerwonym.